A on nic, tylko milczał, głowa spuszczona i milczał. I po jakimś czasie sami radni powiedzieli do niego, może być, byś przemówił. Co się to dzisiaj stało? A on wtedy powiedział tak. Powinienem powiedzieć, że chcę pieniądze, że chcę bogactwo. I wszyscy wtedy ryknęli. Bo rzeczywiście najczęściej my myślimy, że najważniejsze w naszym życiu są pieniądze i bogactwo. A tymczasem, jak wielu, mając takie rzeczy, na pewno nie są od razu prawdziwymi uczniami Boga. Bo czasem to bogactwo staje się ich bożkiem. Ilu jest takich, którzy mówią, że najważniejsze, żeby jak najwięcej mieć, a nie od razu zaraz wielkim być. Zresztą, czy doktorat, czy jakieś wielkie wykształcenie, czy jakieś wielkie rzeczy uczynione, czy to daje pewność, że będzie się szczęśliwym człowiekiem? Na pewno to pewności nie daje. Albowiem w jednej chwili możemy to utracić. Wystarczy pożar i nieraz cały majątek może pójść. Wystarczy czasem posłuchać doktora wielce uhonorowanego, który jest tam jakimś prezesem, szefem, a posłuchać, co on mówi, to aż się w głowie miesza. Jak on może takie rzeczy opowiadać? Jak może takie rzeczy okłamywać ludzi? Drodzy bracia i siostry, tak samo i w naszym życiu. My nieraz myślimy, najważniejsze, żeby jak najwięcej mieć, żeby być zdrowym, żeby wszystko nam dobrze szło, żeby się dobrze układało. Ale to nie zawsze jest najważniejsze. Najważniejsze, żebyśmy się Bogu podobali. A więc jeśli Boga postawimy na pierwszym miejscu, to wszystkie inne rzeczy łatwiej będzie też ustawiać. Dlatego też bardzo proszę, pamiętajmy, że Wszystko, co Bóg daje, trzeba przyjąć i dziękować Mu za wszystko, bo nie wiemy, co akurat nam najbardziej przyda się do tego, żeby być dobrym mężem, dobrym, dobrą żoną, dobrym człowiekiem, dobrym ojcem czy matką, czy dobrym babcią czy dziadkiem, czy ja prowadzić będę swoją rodzinę do Boga, czy może na złe strony. I właśnie na tym polega nasze życie, abyśmy byli mądrzy, żebyśmy umieli mądrze żyć, żebyśmy wybierali to, co najważniejsze, co nie tylko w tym życiu daje jakieś zyski, ale co daje nawet życie, nawet po śmierci zyski nasze. Albowiem nasze dusze żyć będą, chociażby ciało poszło do grobu. Im bardziej będziemy o tym myśleć, tym także mniej będziemy lekceważyć naszego życia rodzinnego, naszego sumienia i naszych bliskich także nie skażemy na złe życie, zły przykład, złe postępowanie. Uczmy się od Jezusa, który przyszedł na świat, aby światu przynieść pokój, aby swoją pokorą, swoją dobrocią, swoją miłością okazać, że Bóg jest z nami i chce naszego dobra, i chce naszego zbawienia. Jeśli tak będziemy czynić, to na pewno będziemy także i postępować inaczej. Drodzy bracia i siostry, zachęcam was. Niech niedziela będzie Boża. I to nie tylko dla was, ale i dla waszych dzieci. Niech nasze rodziny, tak jak dawniej, były prawdziwym, małym kościołem domowym. Żebyśmy pamiętali i dzieci uczyć modlitwy, i dobrego zachowania się, i uczynności. Jakże piękne są obrazy, kiedy patrzymy w telewizji, jak wielu młodych ludzi całkowicie się ludziom starszym poświęcają. I to bez żadnego wynagrodzenia. Przecież patrzcie się, ile tych paczek tylko zostało wysłanych. Nie tylko wysłanych, ale zaniesionych własnoręcznie do tych starszych, samotnych często ludzi. I to nie wystarczy, że tylko zadzwoni i tam ktoś wyjdzie albo nie wyjdzie, czekasz, stoisz. Wreszcie przychodzi ktoś i otwiera.
Nie tylko dać i powiedzieć do widzenia, wszystkiego dobrego, ale jeszcze z tym starszym człowiekiem porozmawiać, jeszcze przynajmniej poświęcić mu pięć minut. A wtedy będzie szczęśliwszy ten człowiek od tego daru, który nawet przyniesie. I nam także potrzeba tak czynić. Jeśli nasza miłość do ludzi będzie wzrastać, to będzie wzrastać przez naszą wiarę. Bo jeśli nie wierzymy w życie po śmierci, to wtedy rzeczywiście wszystko jedno, co, co czynisz. Ale jeśli wiesz, że Bóg widzi i że Bóg wie, i nawet szklankę wody podaną potrzebującemu stokrotnie wynagrodzi, to cóż dopiero za każdy inny dobry czyn. Trwajmy przy nim, chociażby nawet nasze życie było trudne, jak ten ubiegły rok. Amen. Złóżmy wyznanie wiary, wierzę w jednego.